Izrael złamał zawieszenie broni 37 razy.
Ludobójstwa w Gazie.
Co pan mówi? Oczywiście, że jest ludobójstwo w Gazie. Kto ma jeszcze uznać, że jest ludobójstwo w Gazie?
Teraz Hamas morduje Palestyńczyków. Tak, owszem, 100 osób zabił w 2 dni.
Nie, o czym pan mówi? Jak pan może jako wiceminister opowiadać takie bzdury? Na podstawie czego pan to mówi?
Co robi Ministerstwo Spraw Zagranicznych, jest absolutnie nieprzyzwoite. To, że Ministerstwo Spraw Zagranicznych w tym momencie nie potępia ludobójstwa w Gazie, jest...
Nie ma ludobójstwa w Gazie. Na jakie...
Pan sobie.
Jak pan może mówić coś takiego? Co jeszcze ma uznać, że jest ludobójstwo? To jest po prostu, żeby w mieście w Warszawie, które widziało ludobójstwo, w mieście, które widziało Holokaust, opowiadać, że nie dzieje się ludobójstwo w Gazie? To jest po prostu obrzydliwe. Teofil Bartoszewski dzisiaj dwa razy powiedział, że w Gazie nie ma ludobójstwa. Mówienie takich rzeczy po tym, jak niezależna komisja ONZ-u, Amnesty International, Lekarze Bez Granic, wszyscy jednogłośnie uznają, że to, co się dzieje w Gazie, to ludobójstwo, to najgorsze, co ludzie mogą zrobić innym ludziom, jest niedopuszczalne, obrzydliwe i skandaliczne. Polskie Ministerstwo Spraw Zagranicznych i polski rząd powinny nałożyć sankcje na Izrael, powinny nałożyć embargo na handel bronią z Izraelem, a ludzie, którzy publicznie negują ludobójstwo, powinni stracić swoją funkcję.
W mojej okolicy było dziś odsłonięcie pomnika Bartoszewskiego, człowieka, który ratował Żydów podczas II wojny światowej i żył, ucieleśniając wartości tego, że wszyscy ludzie powinni być przyzwoici. Dzisiaj na tym odsłonięciu był jego syn Teofil Bartoszewski, wiceminister spraw zagranicznych, które jest dokładnym przeciwieństwem. Nieprzyzwoite to jest za małe słowo na to, jak jest Ministerstwo Spraw Zagranicznych, które w tym momencie neguje to, że jest ludobójstwo w Gazie, które wciąż wspiera Izrael.